Tak się zastanawiam, czy prezes się nie łapie za głowę, jak widzi listę tych zadań. 17 trudnych jednak rzeczy do zrobienia. Jak to wygląda z perspektywy spółki?
Zadania trudne rzeczywiście, ale to jest nasza codzienność. Takie zadania na co dzień wykonujemy i mam nadzieję, że tym razem też również podołamy tym zadaniom. 115 milionów inwestycji, z tego 80 milionów dofinansowania, 17 różnych zadań o różnym charakterze, z tego 7 zadań, które będziemy realizowali bezpośrednio my jako spółka Zielonogórskie Wodociągi, 7 zadań będzie realizowało miasto, a 3 zadania będziemy realizowali wspólnie. Największe zadanie w ramach tych inwestycji to 25 milionów przeznaczone na rewitalizację deptaka. W ramach tego będziemy wykonywali nową kanalizację deszczową. Do tej pory wody opadowe trafiają do kanalizacji ogólnospławnej, mieszają się ze ściekami. Po wykonaniu tej kanalizacji te wody opadowe będą trafiały już tylko do kanalizacji deszczowej. W ramach tej inwestycji przełapiemy wszystkie budynki, tak żeby one nie wypuszczały wód opadowych bezpośrednio na deptak i nie zalewały deptaku. Wybudujemy również retencję kanałową i jak skończymy te wszystkie zadania, wówczas przyjdzie czas na wykonanie nowej nawierzchni na deptaku, nawierzchni już wbudowanej takiej filozofii rozszczelnienia. Powstaną nowe tereny zielone wzdłuż deptaku, także tych zadań jest dosyć sporo. Trudne zadania z uwagi na charakter przestrzeni miejski, architektonicznie, ale również infrastruktura podziemna, która jest liczna. To wszystko musimy wziąć pod uwagę. Szacujemy, że to zadanie będzie trwało około 1,5 roku, wykonanie tych zadań. Startujemy już w tym roku, za niedługo będziemy ogłaszali postępowanie przetargowe. Po wyłonieniu wykonawcy szacujemy, że ten cały okres postępowania przetargowego, wyłonienia wykonawcy, podpisania umowy będzie trwał w pierwszym półroczu. W drugim półroczu mamy nadzieję już wystartować z inwestycjami, tak jak wspomniał prezydent, po winobraniu.
Dla Zielonej Góry na adaptację do zmian klimatu to jest naprawdę znacząca kwota. W tym naborze mieliśmy do rozdysponowania 500 milionów złotych, czyli widać ewidentnie, że prawie 1/6 tych pieniędzy trafi do Zielonej Góry. Tym bardziej mnie to cieszy, bo są to pieniądze unijne, więc w tym wypadku jakość tych wniosków musi być naprawdę wysoka. I wyszło, że w rzeczywistości jest. Co najważniejsze, adaptacja do zmian klimatu to przede wszystkim przeciwdziałanie nagłym opadom, rozszczelnieniem tych wszystkich zabetonowanych miejsc. I to się tutaj będzie działo. Wiemy, że powstaje nowa kanalizacja deszczowa, wiemy, że będą odbetonowane ścieżki, deptaki, wiemy, że będą przygotowane odpowiednio 4 parki, wiemy, że powstaje bardzo duży zbiornik retencyjny, co cieszy, bo w tym wypadku poprawia się sytuacja hydrologiczna.
I to jest najważniejsze.
Myślę, że taką kluczową kwestią jest to, co udaje się panu prezydentowi robić, czyli zapalać ludzi do współpracy i ta współpraca przynosi konkretne efekty. Jeżeli chodzi o Feniks, o te pieniądze na infrastrukturę, klimat, środowisko, to jest duży, duży drugi projekt. Pierwszy to ten za 60 milionów złotych, o którym także rozmawialiśmy króciutko dzisiaj sumarycznie. Mówię tylko o dofinansowaniu. Sumarycznie to jest blisko 150 milionów złotych dofinansowania, więc pokazuje to, że Zielona Góra świetnie sobie radzi w pozyskiwaniu europejskich pieniędzy, a dzięki nim będziemy także osiągać te cele społeczne, gospodarcze. Starówka uzyska czy odzyska dawny blask, świeżość. To także ma zwiększyć potencjał turystyczny, pomóc też mieszkańcom w codziennym funkcjonowaniu i uratować tą substancję mieszkaniową.
Największe wyzwanie to Park Piastowski okalający amfiteatr i Wzgórza Piastowskie. Przypomnę, że już będzie przebudowany i budowany nowy amfiteatr. Park Świętej Trójcy, bardzo kameralny, przy rondzie PCK, to więc chcemy go pokazać, wyeksponować, opowiedzieć o tym parku. Park tematyczny, wyjątkowy przy ulicy Harcerskiej. Mieszkańcy wiele lat walczyli o tereny zielone, zachowujemy te tereny zielone, wracamy do terenów zielonych, przywracamy zieleń, poszerzamy park Smoczy, który ma taki charakter baśniowy, takiej magicznej opowieści oraz wracamy do Wieży Braniborskiej, czyli zagospodarowanie terenu zielonego, park pod gwiazdami. Kiedyś tam się odbywały konsultacje wiele lat temu, dziś wracamy do tego ważnego projektu społecznego. To nas wyróżnia, tereny zielone, górzystość miasta i przede wszystkim ta turystyka parkowa, bo na to chcę przede wszystkim postawić nacisk i zaproponować mieszkańcom i turystom zwiedzanie Zielonej Góry nie tylko przez piwnice winiarskie, przepiękną starówkę, ale przede wszystkim przez ekspozycję zielonogórskich parków.
To te smocze jaja jeszcze zapytam.
Smocze jaja, opowieść o Smoczym Parku, o historii tego parku, co tam się działo. No to jest pewnie taka baśniowa otoczka zaproponowana przez projektantów z mieszkańcami i też go tak to mocno wyróżnia. Ten Smoczy Park budzi ciekawość, to więc to jest taka inspiracja. Zapraszam przede wszystkim wszystkich już, jak będzie park tworzony, rewitalizowany, gdzie będą umiejscowione te smocze jaja, co się z nich wykluje. Zapraszam serdecznie.